Zamówiłam książki o Harrym Potterze w antykwariacie. Zobaczmy, co udało mi się znaleźć. Pierwsza jest biografia J K Rowling. Nie jestem osobiście fanką biografii i rzadko je czytam, ale stwierdziłam, że chciałabym dowiedzieć się czegoś więcej o autorce Harry'ego Pottera. I tutaj mamy książkę, którą już, jak widzicie, <laughs> zaczęłam czytać. I jest to Mój przyjaciel Harry Potter. I słuchajcie, jestem mega podekscytowana, ponieważ ta książka to jest tak naprawdę w dużej mierze zbiór wywiadów i rozmów z fanami Harry'ego Pottera w różnym wieku. I super jest to, że ta książka wyszła w momencie, w którym jeszcze nie było wszystkich części Harry'ego Pottera książkowo. I fani próbowali przewidzieć, co się stanie w kolejnych częściach i czytanie tego teraz z perspektywy czasu jest super. Dalej, książka, którą bez problemu znajdziecie w księgarniach, to najnowsza z całej tej mojej paczki i jest to Odkrywanie tajemnic Harry'ego Pottera, Hogwart Gryffindor. Podobno mają wyjść takie książeczki również w wersjach z pozostałych domów. Ona nie jest zbyt długa, ale zapowiada się fajnie. Natomiast teraz prawdziwa cegiełka. Jest to Mugole i magia J K Rowling i fenomen Harry'ego Pottera. Ta książka jest naprawdę pokaźnych rozmiarów i tutaj, co jest mega fajne, oprócz tekstu znajdują się też zdjęcia z premier, zdjęcia Rowling. Jestem mega ciekawa, co jeszcze tutaj znajdziemy. A teraz coś totalnie uroczego, czyli Kochamy Harry'ego Pottera, listy czytelników. Jest to polska książka, więc te listy też są polskich fanów Harry'ego Pottera. I tutaj również jest ciekawie, ponieważ wewnątrz, pomijając tekst, znajdują się też przedruki tych listów albo obrazki, które dzieci rysowały. Jestem mega ciekawa wrażeń po prostu innych fanów. I tutaj znowu mamy maleństwo i bardziej związane z Rowling, czyli jest to po prostu wywiad. Jest zatytułowana Jak powstał Harry Potter? Wywiad z J K Rowling. Myślę, że mimo małej objętości może znaleźć się tu coś ciekawego i może nawet odkrywczego. Tutaj już bardziej naukowe książki, które będą rozważały wokoło Potterowo, na przykład Harry Potter, nauka i magia. Tutaj już jest naprawdę sporo tekstu i mam nadzieję, że też sporo ciekawostek. I w podobnym klimacie jest też ta książka, czyli Magiczne światy Harry'ego Pottera, skarbiec mitów, legend i fascynujących faktów. Więc myślę, że jak tylko będę je systematycznie czytać, to będą pojawiały się odcinki dedykowane każdej z tych książek wraz z krótką recenzją, opisem, o czym one właściwie są, no i ciekawostkami, które w nich odkryję. Dajcie znać, od której zacząć, której Wy jesteście może najbardziej ciekawi. Kolejna to dojrzewanie Harry'ego Pottera. Może Wy macie w swoich zbiorach jakieś książki o Harrym Potterze, które nie są zbyt popularne, bo powiem Wam, że ja byłam w ciężkim szoku, że po polsku jest tyle książek o Harrym Potterze, bo teraz w księgarniach ciężko coś znaleźć, a jak pokazuje antykwariat, kiedyś było ich całkiem sporo. No i słuchajcie, muszę Wam się też przyznać do małego failu w tych zakupach, ponieważ bardzo ciekawy tytuł. Miałam nadzieję, że kontrowersyjny, że może będzie fajny materiał. Harry Potter, czary w nowym opakowaniu sprawiają, że zło wygląda niewinnie. No i słuchajcie, antykwariat, no to ja myślałam, że jest z książkami, więc zamówiłam. A tu przyszło mi w folię opakowanie płyty C D, D V D. Um, <laughs> I ja w ogóle mam nadzieję, że uda mi się to jakoś odtworzyć, bo ja już mam ten taki e, nowszy laptop, który po zakupie i wejściu do domu okazało się, że nie ma wejścia na płyty. E, więc mam nadzieję, że jakoś się uda i że w ogóle tam wszystko jest w całości. E, no ale nie był to zamierzony zakup. No i e, jedna książka, która troszeczkę e, odstaje, że tak powiem, od reszty, e, ponieważ przede wszystkim jest ona po angielsku, e, ale też dlatego, że jest przepiękna. <laughs> To jest J K. Rowling's Wizarding World, A Magical Yearbook, A Cinematic Journey, Imagine, Draw, Create. E, jest to książka zarówno o świecie Harry'ego Pottera, jak i fantastycznych zwierząt. E, ona się faktycznie bardziej skupia na tej filmowej części. Jest przepiękna. Mamy tu mnóstwo kadrów, jakieś pocztówki do wycięcia. Wydaje mi się, że też jakieś rozkładane strony. I to jest książka, właśnie taki troszkę dziennik albo książka do zabawy w pewien sposób, ponieważ oprócz tego, że mamy tutaj ciekawostki, informacje, kadry filmowe, to mamy tutaj również miejsce na to, żeby się artystycznie wyszaleć. E, możemy tutaj wykonywać różnego rodzaju zadania, które na przykład polecam nam coś narysować. Więc myślę, że również tę książkę będziemy wspólnie uzupełniać. Ja już się absolutnie nie mogę doczekać i dajcie mi znać, od czego polecacie zacząć.